Prologu zapowiadającym kampanię, wielką kampanię online 36. Albo jak to woli, XXXVI. No. Już widzimy, jesteśmy w trakcie drugiej tury. Tutaj jest aktualna mapa. Widzimy, że się całkiem sporo dzieje. Każde państwo prowadzi ekspansję. No, poza tutaj chyba Bułgarami, oni nic nie robią. Szkocja też nie widzę, żeby coś robiła, a tak poza tym chyba wszyscy coś robią. Aragonia tak. Hiszpania chyba nic nie robiła. No, Hiszpania stoi jak stoi. A reszta się rusza. A nie, Maurowie jeszcze nic. No. Znaczy załóżmy, że gdzieś tam gonią. Może nie zdążyli. W każdym razie nie wiem. Przejdziemy do omawiania sojuszy. To są tylko moje notatki. Nie znam żadnych tajnych rozmów pomiędzy graczami, jak oni się tam dogadują w tajemnych komnatach, czyli na PW po prostu. Więc wam mogę powiedzieć tylko tyle, co może powiedzieć wnikliwy obserwator. Więc tak. Zauważyłem takie 3-4 bloki. Niestety, tutaj zaraz wam pokażę, są 3 w ogóle niepełne ambasady. Legenda jest taka, że idzie to, co jest zapisane w legendzie, w ambasadzie angielskiej, to jest w lewo, tak? Czyli tutaj nic nie jest zapisane, a czerwony jest dlatego, że na przykład tutaj Dania ma zapisany pon z Anglią, a tutaj w Anglii nie ma nic informacji o jakimkolwiek traktacie z Danią. Dlatego są czerwone pola. Zielone pola to jak się wszystko zgadza, po prostu. Czyli, że jak tu jest pon, to i tu jest pon. Więc tą tabelkę mamy wyjaśnioną. Nie ma trzech ambasad, właściwie nie ma angielskiej, a francuska i niemiecka nie są w ogóle uzupełniane, co mnie smuci troszeczkę i przeszkadza też w wykonywaniu swoich obowiązków. Też widzimy kilka niezgodności, jeśli chodzi o pozostałe państwa, na przykład tutaj Dania to ma nieźle, ma tylko jeden pon zgodny z pozostałością. I tak naprawdę ja nie wiem, czy na przykład dajmy tutaj, tak? Dania ma zaznaczoną wojnę z Nowogrodem i nie wiemy, czy ta wojna istnieje, bo Nowogród mają wpisaną, czy nie istnieje, bo Dania ma jej nie wpisaną i komu tutaj co się przywidziało. Nie wiadomo. I to jest właśnie w tym problem, że gracze nie aktualizują dokładnie swoich ambasad, a potem wynikają takie niezgodności. Tworzę tę tabelkę, żeby też właśnie może im pokazać, że o, no rzeczywiście, no coś tutaj przeoczyłem, już naprawiam, nie? I może w następnym odcinku już będzie o wiele lepiej.
Dobrze. Tutaj mamy sojusze, pony, wojny i tak dalej. W takiej formie może to się wydawać no, uprzątnięte i chaotyczne zarazem, więc ja sobie zrobiłem po prostu rozpiskę na kartce, którą będzie łatwiej mi odszyfrować. Zmieniam się na mapę. Więc tak. <clears throat> Zacznijmy od tej mapy początkowej. Albo w sumie jedziemy na aktualnej mapie. Nikt chyba nie zgłaszał ruchów, od kiedy ją ostatnio aktualizowałem, więc wszystko jest najświeższe. Więc tak. Pierwszy taki blok to Polska, która ma sojusz z Litwą i Wenecją. Czyli tymi, nie wiem tutaj, czy właśnie kursor mi się będzie pokazywał, czy nie. Powinny chodzić gładko, ale no nie jestem pewien tutaj, ale w kolorach się orientujecie, w położeniu historycznym, w położeniu tym topograficznym się orientujecie, więc jak będę mówił Polska, Wenecja i tak dalej, na pewno będziecie wiedzieć. Bułgarzy to ci tutaj w rogu, żeby nie było wątpliwości. Reszta powinna być jasna. Więc tak, Polska ma sojusz z Litwą i Wenecją, natomiast Wenecja ma jeszcze sojusz z Sycylią. Litwa ma dodatkowo sojusz z Danią i Węgrami, natomiast Węgry mają sojusz z Genuą i z Bizancjum. Bizancjum ma jeszcze z Gruzją, a Genua ma jeszcze sojusz z HRE. Gdy myślałem, że to będzie taki blok może Polska, Wenecja, Sycylia i tutaj, nie wiem, może Litwa, Dania. To będziemy mieli Węgry, Genua, HRE, Bizancjum, Gruzja. Ale widać, że tutaj Litwa jest jakby takim połączeniem pomiędzy tymi dwoma sojuszami, więc nie wiem, czy to jest jeden wielki blok, czy coś, ale jakby to był porządny taki blok, to każdy z każdym by był połączony sojuszem. A tutaj są takie chaotyczne te sojusze, więc może na razie się jeszcze jakieś takie większe bloki nie wykształciły, albo wykształciły się po prostu w tych prywatnych komnatach, do których ja dostępu nie mam. A raczej gracze też nie będą chcieli zdradzić swoich tajnych planów no, każdemu, kto obejrzy ten filmik. Dalej mamy kolejny blok, tutaj jest taki już wyraźnie zarysowany. Jest to Kijów. Kijów ma sojusz z Nowogrodem i z Turcją. Tutaj. Nowogród ma jeszcze z Bułgarią, tak samo Bułgaria ma jeszcze z Turcją i Turcja jedynie ma sojusz z Egiptem. Egipt tutaj nie ma sojuszu z tymi. No ale generalnie może powiedzieć tu, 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 tu i tu taki blok wschodni. I mamy jeszcze jeden blok. Francja, Anglia, Aragonia. Może tutaj, nie wiem, Francja z Anglią też mają sojusz między sobą. Tego się nie dowiemy, bo ani Francja nie prowadzi swojej ambasady prawidłowo, a Anglia w ogóle nie założyła. What the fuck? Że nie wiem, Milanos to rzeczywiście może być upierdliwy, ale Matisek to z tego co wiem, to jest w porządku gościu. Nie wiem, zapomniał założyć ambasady? No kurwa. Nie wiem.
No. Sojusz mam z grubsza omówione. I to by było na tyle, zobaczmy. Tutaj już jest... Aha, jeszcze wojny, no tak, wojny, wojny. Skoro są sojusze, to muszą być i wojny. Pony pomijamy. Dania ma wojnę z Nowogrodem. To widzimy. Pyk, pyk, pyk. Ja tak jak mówiłem na tej rozpisce, tutaj ona jest zaznaczona w Nowogrodzie, a nie jest zaznaczona w Danii. Dania ma wojnę z Nowogrodem. Dodatkowo i Kijów, i Nowogród mają wojnę z Litwą. Tutaj widzimy, Litwa oblega jedno z miast Kijowa. Tutaj to nie wiem, czy to Kijów oblega, czy Nowogród, ale chyba Kijów. Możemy to powiększyć. Aha. Oj, za bardzo. To jest takie głupie, bo niby pokazuje pełny rozmiar, tak naprawdę to jest 50% rozmiaru. Więc nie wiem, o co chodzi, ale tutaj widzimy, że oblega to Kijów. To jest kolor Kijowa. Nie wiem, czy tutaj też będzie widać. Pamiętam, że ostatnio jak kręciłem właśnie na takiej powiększonej mapce, to ten kursor nie był widoczny, więc będziemy kręcić na mniejszej. Tutaj powinno być go widać. I tak, jak mówiłem, Kijów ma z Nowogrodem. Nowogród ma z Danią i co ciekawe, Sycylia ma wojnę z Bułgarią, która została wypowiedziana na samym początku, jak tylko Bułgarzy założyli ambasadę. Tak pewnie dla jaj, chociaż kto wie, może coś się tutaj dzieje, bo Sycylia jest w końcu w niebezpośrednim, ale pośrednim przez Wenecję sojuszu z Polską, a Polsce już tam bliżej do tego bloku całego wschodniego. Także albo tu jest jakiś jeden wielki sojusz europejski, czyli tak, to Wenecja, Sycylia, Polska, Węgry, Genua, Here, jeszcze do tego dochodzi Bizancjum i Gruzja, albo to są jakieś dwa oddzielne, nie wiadomo co. Jeszcze się okaże, jak tutaj gracze to rozegrają. To jest dopiero druga tura, czyli sam początek, jeszcze wielu barbarzyńców istnieje nadal, więc no, zobaczymy, jak to gracze rozegrają. To jest jeszcze za wcześnie, żeby jakieś większe ruchy tutaj przewidywać. W każdym razie na pewno tutaj będzie ciekawie. Wojna jest pomiędzy tym ustalonym blokiem wschodnim. Polska ma za sojuszników Litwę i Wenecję, no to Litwa tutaj pomoże. A Litwa ma sojusz z Węgrami, więc Węgry też na pewno pomogą. Więc tutaj no, Litwa jest w kleszczach pomiędzy Nowogrodem a Kijowem. No tutaj jeszcze mogą iść posiłki z Bułgarii, ale zanim dojdą, to trochę się zajdzie. No i tutaj jest jeszcze Węgry, Litwa, cholera, Węgry, <laughs> Litwa, Polska mogą atakować Kijów i oczywiście wysyłać wsparcie na Litwę, żeby bronić się przed Nowogrodem. Także kto tutaj wygra, nie wiadomo, może będą jeszcze jakieś rozmowy dyplomatyczne, może się do tej wojny włączy Bizancjum, może Turcja, może Gruzja, no nie wiadomo. Znaczy jak Bizancjum, to pewnie Gruzja, bo mają ze sobą sojusz.
No, to wszystko zobaczymy, okaże się w następnych odcinkach. A ja dziękuję wielce za oglądanie. Nie będziemy tutaj skakać po ambasadach, bo jest to za długie, chyba że w komentarzach napiszecie mi, że bardzo chcecie. Jeszcze jedna sprawa. Weźmiemy tutaj Medieval. Weźmiemy drugą kampanię, którą się zajmuję. O, ale czemu nie coś napisał dopiero co, a to później zobaczymy. To było tutaj. Ale tu już mapa zaktualizowana. Tutaj kapitan Katana się dopytuje, kiedy następny filmik lub symulacja. Tutaj priorytetem do tej pory był ten filmik z WKO 36. To jest MKO 34, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dobrze pamiętam, 34. Więc jeśli chcecie filmik, symulację, piszcie w komentarzach pod tym filmikiem, bo ja bardzo chętnie zrobię, ale wyjdźcie z jakąś inicjatywą. Jakieś suby też niech się posypią, bo jak dojdę do 100 widzów, to mam dla was nowy projekt. Myślę, że wam się spodoba. Nara.